Patrzcie. Moc bierna po włączeniu urządzenia. Na szybciuteńko pokażę Wam. 228 V. Ale działa urządzenie. Jest włączone, ponieważ tak go ustawiłem na dość niskie napięcie. Wyłączymy. Ampery spadły i to spadło. Czyli widać, że mamy teraz 231 V. Moc bierna na wyłączonym jakby bez odbioru. Mamy teraz 0,4 ampera i 0,4 kosinusa phi. Ale to przy braku odbioru, także są bardzo małe prądy bierne indukcyjne, ponieważ tutaj cewki są, w związku z tym to jest indukcyjność. Teraz Wam szybciutko wyłączę to urządzenie, żeby ta dioda wyłączyła się. Widzicie, wyłączona jest już dioda. I teraz pokażę Wam, jak wygląda kosinus 1, 8,73 ampera. Bezpośrednio. O, macie kosinus 1. Wyłączę to. I weź teraz proszę bezpośrednio podłącz do gniazdka elektrycznego czajnik.
Do tego czy...
Tak, do tego. Do tego. Zobaczymy z pominięciem całkiem tego urządzenia, jaki jest moc bierna indukcyjna tego urządzenia. 0,99, 1, moc 8,73. Jak widzieliście, to urządzenie nie zwiększa nam mocy biernej pojemnościowej ani mocy biernej indukcyjnej przy swojej pracy. Oczywiście przy pracy jałowej ten kosinus jest dość wysoki, ale to jest praca jałowa o bardzo małym natężeniu prądu. Potem gniazdko wskazuje, że kosinus jest bliski 1 w przypadku czajnika, ponieważ czajnik sam siebie nie generuje żadnej mocy biernej. Także to jest chyba najważniejsza informacja, którą chciałem Wam przekazać teraz, jeżeli chodzi o pytania, które mi zadajecie pod dzisiejszym filmem. Ja chciałem powiedzieć, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest producent tych okularów. Dostałem je w prezencie.
Pod tym filmem w opisie po raz kolejny pokażę adres internetowy tego optyka, ponieważ naprawdę te okulary bardzo mi się przydają wtedy, kiedy muszę teraz takie małe rzeczy analizować i żeby móc je czytać z dużej odległości bezbłędnie. Także dziękuję sponsorowi i proszę o więcej pytań odnośnie tego urządzenia. To, co będę w stanie od razu zrobić, to zrobię i od razu Wam dam odpowiedź. Do usłyszenia, miłego dnia.